Poduszki i materace marki Livasia z wypełnieniem z naturalnego kapoku to idealny sposób na odprężenie w zgodzie z naturą. Duża poduszka zafu o szerokim siedzisku to uniwersalne rozwiązanie, które zwiększa komfort życia w nowoczesnym stylu. To minimalistyczna poduszka do siedzenia, która sprawdzi się na wieczór w większym towarzystwie jako poduszka do relaksu podczas medytacji i jogi, a także jako wygodne miejsce do rozprostowania nóg. Oryginalne, dopracowane w najdrobniejszych szczegółach wzory nadają poduszkom dalekowschodni charakter, a salon zmieniają w przytulne miejsce. Kapokowe wypełnienie nie odkształca się i jest szczególnie pomocne w przypadku bólu pleców oraz podczas relaksu. Kapok to naturalny surowiec pozyskiwany z drzewa kapokowego. Nasze ręcznie wytwarzane materace są wypełnione w stu procentach puchem tej rośliny. Wypróbuj włókno kapokowe i ciesz się naturalnym komfortem. Livasia. Kapok zapewniający naturalny relaks.